Poranne pytania Radia Olsztyn. Andrzej Piedziewicz, witam Państwa. Naszym gościem jest wojewoda warmińsko-mazurski Radosław Król. Dzień dobry, panie wojewodo.
Dzień dobry.
Panie wojewodo, no zaczniemy od tragicznych informacji. Ponad trzydzieści osób utonęło na Warmii i Mazurach od początku tegorocznego sezonu, czyli od pierwszego maja bieżącego roku. W lipcu mieliśmy, w samym lipcu mieliśmy sporo utonięć, sporo takich tragicznych sytuacji, tragicznych historii. Co się dzieje?
No generalnie większość tych zdarzeń jednak jest związana chociażby z nadużywaniem alkoholu albo z brakiem opieki nad, nad dziećmi i tutaj mówię o zatrważającej ilości, o takich wypadkach, o których się zdarzyły. Możemy mówić o sześciu przypadkach tak naprawdę. I te przypadki niestety też można byłoby ich uniknąć, chociażby kiedy byłaby podstawowa elementarna wiedza. Wiele ludzi, z, którzy nie mieszkają na co dzień nad jeziorami, wybiera się i jeszcze korzysta z, ze sprzętu wodnego, motorowego, który też ma swoje prawidła i trzeba się umieć poruszać na pokładzie, trzeba wiedzieć się zachować na wodzie, ale też trzeba wiedzieć, jak się zachować, kiedy się wpadnie rozgrzanemu do wody, bo podejmowanie akcji ratunkowej nawet za własnym dzieckiem, kiedy jest się rozgrzany i, i próbować, że tak powiem, nurkować w zbiorniku, który jest między jeziorami, czyli jest bardzo mocno miesza się, ten zbiornik jest chłodny, zimny, tam ta termoklina jest chyba najmniejsza i od razu wpada się do zimnej wody, to, to nie ma mocnych, nawet można być mistrzem świata w różnych dyscyplinach, ale w momencie, kiedy zderzamy się z szokiem termicznym, tutaj naprawdę przegrywają naj, najtwardsi, ponieważ no, z tymi siłami natury, z tym żywiołem naprawdę nie sobie nie poradzimy. Trzeba naprawdę zawsze pamiętać, że to jest żywioł, że to jest woda. Kiedy stoimy w sytuacji, kiedy jesteśmy na pokładzie, kiedy są złe warunki atmosferyczne, powinniśmy mieć od razu odruch bezwarunkowy, żeby założyć wszyscy kamizelki ratunkowe bądź kamizelki asekuracyjne, ponieważ w momencie, kiedy człowiek zdaje się, znajduje się w wodzie, przy łódce, pomiędzy łódką a wodą, a wiadomo, że są różne warunki atmosferyczne, kiedy pływanie w ogóle jest uciążliwe, to trzeba pamiętać o tym, że odpowiedzialny sternik czy kapitan pokładu od razu powinien wydać polecenie, zakładamy wszyscy jednocześnie kamizelki.
Pan tutaj nawiązał do tego tragicznego zdarzenia na Jeziorze Mikołajskim, gdy dwoje rodziców utonęło po tym, jak wskoczyło do wody po swoją czteroletnią córkę. No i właśnie, dziecko uratowano, bo miała na sobie kamizelkę, rodzice nie mieli. Niestety odnaleziono ich ciała.
Tak.
Panie wojewodo, a czy pana zdaniem służby odpowiedzialne za bezpieczeństwo na wodzie, WOPR, policja, w niektórych miejscach także Straż Miejska, one są odpowiednio przygotowane, funkcjonują odpowiednio?
Tak, ja jestem o tym przekonany i powiem szczerze, ilość funkcjonariuszy, siedemdziesiąt pięć osób ekstra zawsze zatrudnianych jest na, na sezon. Te patrole są ciągłe, profilaktyka, spotkania w szkołach. Zresztą trzeba zwrócić uwagę, że Ta profilaktyka, która jest prowadzona również w szkołach, ona daje rezultat, bo nie mamy przypadków, żeby nastolatkowie czy, czy, czy dzieci, które są już świadome swoich poczynań, e, ulegały takim wypadkom. To prędzej właśnie albo małoletnie, naprawdę małe dzieci lub osoby starsze, takie, które wydaje się starsze w średnim wieku, które brakuje podstawowego, elementarnego przygotowania wiedzy.
Starsze w średnim wieku na przykład, w tym sensie starsze.
I tutaj myślę, że powinniśmy tutaj przedsięwziąć jakieś kroki profilaktyki, profilaktyki i e, na nowo poinstruować się o takich zwykłych rzeczach, takich, że się nie schodzi z pokładu ostatniemu, kiedy jest jednostka na wodzie, e, że nie skoczymy, nie, nie, nie skaczemy na grzani, kiedy się opalamy do wody bezpośrednio, bo to jest śmierć, śmierć na miejscu, a szczególnie w takich zbiornikach bardzo chłodnych, przepływowych, tak więc tym bardziej. W związku z tym podjęcie takich podstawowych szkoleń to byłoby naprawdę bardzo dobre i myślę, że więcej by dało pozytywnego skutku, akcje medialne, niż chociażby większa jeszcze profilaktyka, jeszcze większa presja na turystów, dlatego że ci policjanci, którzy stacjonują na wodzie, oni są we wszystkich newralgicznych miejscach, tam gdzie może się ktoś wygłupić, tam gdzie są te kanały przepływowe, tam gdzie sternicy żaglówek wpływają do kanałów, tam gdzie pojawiają się na wodzie otwartej skutery szybko poruszające się po wodzie, które często nie zwracają uwagi, co się dzieje wokół nich, na prawo i na lewo i do tyłu. Tak więc tutaj ci policjanci są. Sam ostatnio kilkukrotnie byłem na wodzie i obserwowałem te patrole funkcjonujące, pracujące, ale to też nie na tym powinno polegać, że turysta, który wypoczywa, jest zatrzymywany wyrywkowo, tak jak to się dzieje na drodze, robimy do, do kontroli, bo o!
Masz kamizelkę? No nie mam, ale nie ma obowiązku zakładania kamizelki.
Nie, nie, kamizelka generalnie powinny być każda na pokładzie, każdej jednostki pływającej powinien mieć tyle kamizelek asekuracyjnych czy ratunkowych, ile jest osób i to powinno być przestrzegane i pilnowane bezwzględnie.
Panie wojewodo, czyli apelujemy o ostrożność, bo woda to jest żywioł, który nie wybacza błędów, tak jak się niestety w lipcu przekonaliśmy kilkukrotnie. Panie wojewodo, no dobrze, to może tyle do wojewody warmińsko-mazurskiego Radosława Króla. Teraz będą pytania o politykę, czyli Radosław Król nadal w naszym studiu, ale już jako wiceprzewodniczący Rady Naczelnej Polskiego Stronnictwa Ludowego i wiceprezes P S L w województwie warmińsko-mazurskim. Dzień dobry raz jeszcze.
Dzień dobry.
<laughs> Panie wojewodo, przepraszam, teraz panie przewodniczący, jak pan słyszy takie hasło Koalicja Polskich Spraw, to jakie ma pan odczucia, wrażenia?
No, mamy koalicję obywatelską, mamy koalicję polską. Tych koalicji już mamy sporo. Zawarliśmy skuteczną koalicję rządową, której się dzisiaj trzymamy.
Mamy umowę nie tylko spisaną, ale i dżentelmeńską i tutaj w polityce kto nie umie dotrzymywać słowa, nie daje się ani do polityki, ani do biznesu. Tak więc tutaj dotrzymujemy słowa, funkcjonujemy, trzymamy się umowy wspólnych spraw dla Polski. Jest skutecznie, są skutecznie realizowane. Może są środowiska skrajne, które próbują jakby tutaj nam narzucić swój temp pracy, natomiast my mamy swój elektorat, swoich wyborców i staramy się być wiarygodni z tym, co, co robimy na co dzień i tutaj myślę, że nie ma zagrożeń dla koalicji naszej, a te, które są proponowane, to cieszy nas to, że ktoś widzi nas wśród swojego koalicjanta, natomiast my tutaj zawarliśmy koalicję rządową, skuteczną, żeby państwo budować z jednej strony bardzo mocno transparentnie, a z drugiej strony też skutecznie, żeby każdy obywatel miał przede wszystkim poczucie, że żyje w Polsce, że tak powiem, przewidywalnej, takiej, która może się czuć bezpiecznie.
W ubiegłym tygodniu poseł Prawa i Sprawiedliwości Robert Gontarz w tym studiu mówił, że jego przedstawiciele jego partii rozmawiają z politykami P S L. Namawiają ich do wspólnego projektu, o którym pan teraz mówił, że pana chyba za bardzo nie interesuje. Natomiast użył też takiego sformułowania, że gdy rozmawia z ludowcami w regionie, to słyszy, że oni nie wiedzą, co robią w koalicji z Platformą Obywatelską. Faktycznie są jakieś tak fatalne nastroje w...
Hmm. Tu może ja odwrócę sprawę. Jak słyszę wypowiedzi ostatnio z różnych publicznych wystąpień, to jest, to są takie, słyszeć takie regułki poselskie w PiSie. Ostatnio osiem lat i tak dalej, jak to pani minister. To, to, takie, takie powtarzanie głosów, szyldów, haseł się, się słyszy. Natomiast y, oczywiście, jeżeli nawet jest próba rozmów, to oczywiście człowiek kulturalny zawsze na rozmowę odpowie. Natomiast generalnie my, jeżeli chodzi o nasze stanowisko, jesteśmy tutaj e, i przed zawarciem tej koalicji, w której teraz funkcjonujemy, stanowczo y, trzymamy się tego stanowiska, którym, w którym funkcjonujemy i uważamy, że, że y, nasz szef Władysław Kosiniak-Kamysz, jak i nasze ugrupowanie, y, mamy dobrą koalicję, y, jesteśmy w stanie rozwiązać te najważniejsze, palące problemy y, demokratycznymi partiami.
To jeszcze pytanie o ewentualne przedterminowe wybory, bo takie przewidywania, takie prognozy, może hipotezy też się pojawiają, że po wyborach prezydenckich może by doszło do przedterminowych wyborów parlamentarnych.
Nie wiem skąd.
Pana zdaniem faktycznie może być taki scenariusz realizowany?
Mamy taki scenariusz, kiedyś mieliśmy, że PiS go wdrożył swego czasu po dwóch latach rządów, myśląc, że już ma wszystko.
Ja chcę zwrócić uwagę, że stracił władzę i, i też chcę powiedzieć, że te wybory, eurowybory pokazały, że wcale nie jest tak do końca, że to społeczeństwo już jest jakoś na jakoś bardzo mocno na jedną stronę czy na drugą.
No i wtedy stracił władzę.
Raczej jest podzielone nadal. To wymaga czasu. Myślę, że mamy niespełna rok do wyborów prezydenckich. Myślę, że ten czas jest za krótki, żeby tutaj podjąć takie, takie ryzyko i wyzwanie. Wydaje mi się, że to raczej jest takie spekulacje osób spoza polityki niż, niż wewnątrz. Jeżeli ktoś marzy o samodzielnym rządzeniu, to musi pamiętać, że musi zebrać ponad dwieście trzydzieści pięć mandatów, a, a dzisiaj Platforma dysponuje około stu pięćdziesięciu i Partie Demokratyczne około stu wspólnie. Tak więc jest to w miarę, że tak powiem, układ taki pluralistyczny, natomiast, natomiast dzisiaj nie ma możliwości samodzielnego rządzenia przez żadną z partii.
Radosław Król, wojewoda warmińsko-mazurski i wiceprzewodniczący Rady Naczelnej Polskiego Stronnictwa Ludowego był dziś gościem porannych pytań Radia Olsztyn. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Ja również bardzo dziękuję.